Różnorodność tych kamienic w ogóle i stylów, i typu prostoty lub, lub, lub jakiegoś takiego mega bogatego stylu też pewnie świadczyła o, o zamożności danych właścicieli. I tutaj nowy świat i stary świat. Piętrowe garaże, kamienice. Kompletnie cudowne są te kamienice. Pomimo, że są różne, to są piękne, ponieważ mają, mają w sobie to coś. Nie wiem, ja nie wiem, nie, są dla mnie ciężkie, ciężkie rzeczy do, do, do wypowiadania, do wysławiania. Natomiast można to poczuć, to są takie doznania estetyczne, które chyba bardziej poeta jest w stanie ubrać w słowa. O kurde, tam jaki w ogóle jaka miejscowa. Balkonik. Wow. Bo tego, czego brakuje w kamienicach w większości, no to balkonów. Tak fajnie jest mieć dom, w którym jest balkon i można wyjść na ten balkon. W kamienicach jest to dość dużą rzadkością. No i to zamczysko po prostu. Jakby kto miał to zamczysko, a kto miał tego maluszka tutaj, tego jeść burger, co tam jest, tego wąskiego, am-, amsterdamskiego po prostu tam klocuszka, nie? A tutaj pałac. O, z kolei coś takiego jak to. Piękny dom na wodzie, właśnie z dużą ilością okien, które, żeby była panorama, jak się pływa po, po rzekach, u góry taras. Coś wspaniałego. Taki domek na wodzie poproszę. No, mnie bardzo ucieszył taki domek na wodzie. Nawet w zeszłym roku zrobiłem uprawnienia motorowodne w związku właśnie z tym, czego doświadczyłem, gdy popłynąłem po rzece z moim przyjacielem, jego łódeczką. Czyli z tego można składać pierścionki, kolczyki.
No, no. Tak, są też, no, kolczyki nie.
Kolczyki nie.
Pierścionki, a do pierścionków są perełki hodowlane, są takie gold rushe, czyli to są te z, z srebro, tak?
Kolczyki są na stałe po prostu.
No i ta żywica akrylowa.
Super.
No, też tak uważam. Fajny pomysł, naprawdę.
Ciąg dalszy po prostu gdańskiego przepychu. Tutaj znowu już w pobliżu kościoła pięknie, cudownie po prostu zdobione kamienice.
Nie żałowano sakwy, złotych dukatów. Jeśli nigdy nie byłeś, nie byłaś w Gdańsku, przyjedź, nasyć, zobacz. Jest to coś pięknego po prostu. Plaże są piękne, natura jest piękna i architektura, to co człowiek też tworzy, też może być piękne, może być kompletnie ponadczasowe. Architektoniczny zawrót głowy, coś pięknego. Bo to jest nowa religia, ekonomia. Idziemy na wystawę. Tutaj jakby prawie Van Gogha chciał kopiować Stary Night. A zapytam się, te obrazy to są w prywatnej kolekcji, czy w muzeum, czy miasta? Jakby te, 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 akurat tego malarza konkretnie.
No, córka żyje jeszcze.
A, aha, okej.
Są wypożyczone tutaj, czasowa wystawa.
Rozumiem.
To jest
No.
O, fajne obrazy. Fajne, fajne. Ja zawsze jak zwiedzam to jakieś muzea, wystawy, lubię sobie pooglądać, no bo to jednak jest... Można odetchnąć. Zawsze jest mniej turystów, gdzie są obrazy. A tutaj to już jakaś inna stała ekspozycja. Wielkie, konkretne szafy. Duże obrazy. No wow. Seria jak byłem w Paryżu, to pan zrób pan nam szafę. Zrobił. No, jak to porównać do tych piętrowych garaży? Piękne.
Chciał zostać mistrzem yy, i yy, składał yy, papiery na mistrza i, i właśnie tę szafę zrobił, <clears throat> żeby udowodnić swój kunszt.
Swój kunszt.
Jest przepiękna, jest nietypowa, jeżeli chodzi o gdańskie szafy, ale, ale jest naprawdę
siedemnasty wiek. Ile? Tonę? Tonę waży?
<laughs> Może nie, ale sporo.
Tutaj takie instalacje wnętrzarskie, można powiedzieć, typu gabinet urzędnika. Tu jest restauracja. Tutaj farmacja, jak wyglądała. Tutaj <laughs> krawcowa. Salonik piękny. Sklep kolonialny. Tak. I bank. Koniec, dość, nie mogę więcej, idę na dworzec, po prostu już mam, mam głowę taką wielką dynię. Czuję się trochę tak jak kiedyś <clears throat> Pojechałem do Krakowa i po półtorej godzinie po prostu musiałem iść spać, bo byłem przeładowany tymi wszystkimi bodźcami, jakich doznałem, tym wszystkim i teraz jest to samo, koniec. This is the end. Miałem dziś nic nie nagrywać, no ale, ale takie coś to nagram po prostu, nie mogę nie nagrać. Jestem w Gdyni na górce na osiedlu. Proszę, nagle dzik wybiega z warchlakami. <laughs> Fenomenalne. Gdyby, gdyby mi się to przyśniło, no to bym uważał, że to jest sen. Natomiast teraz się zaczynam zastanawiać, czy to mi się śni, czy nie. Między snem a jawą jest bardzo cienka, jest bardzo cienka różnica.